Dobry. Zastanawiam się jeszcze dzisiaj, co mogę nagrać. I tak przypomnieli mi się ci wszyscy ludzie, którzy mówią: ja nie grzeszę, ja nie mam grzechu, jestem czysta, jestem czysty. I tak myślę, okej, no tak nie jest. W każdym razie, co to jest grzech? I tu jest bardzo ważna definicja, definicja, którą ja bym zaproponował i zaraz poprę ją. Jest grzech, to jest brak miłości. Bo Bóg jest miłością, a skoro Bóg jest miłością, no to wtedy brak miłości będzie przeciwnością, czyli grzechem. Co nie? I teraz macie, dam wam trzy fragmenty, które znalazłem, a raczej z pomocą e, znalazłem. I więc pierwszy będzie tak. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. Na razie widać, że jakoś nie kłamie. Kto zaś umie dobrze czynić, a nie czyni, grzeszy. Czyli co? Czy jednak jak mogłeś podać bliźniemu tę szklankę wody, nie podałeś, no to niedobrze, co nie? Albo jak ktoś potrzebował tej kasy na chwilę, yy, nie dałeś? Okej, też niedobrze, co nie? Na najmniejsze rzeczy, gdzie miłości nie ma, to jest problem. I trzeci jeszcze. Czegokolwiek nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tegoście i mnie nie uczynili. Ludzie, nie mówcie, że nie grzeszycie, bo grzeszycie strasznie. To nie jest tak, że coś musicie okropnego popełnić. Po prostu brak miłości, brak miłosierdzia względem e, każdego z was, brak pokoju, sprawiedliwości, miłości, uczynności, dobroci. To jest porażka. Bo to prowadzi do oziębłości. I my tego nie chcemy. To jest Polska. Polska ma być piękna, gorąca. Każdy Polak ma być drugiemu przyjacielem, bratem, siostrą.